Dzięki Bogu przybyłeś na czas. Jego wysokość odzyskał świadomość. Widziałaś Mahamango? A za kogo ty się modliłaś? Za męża? Czy za przyjaciela z dzieciństwa? Pozycja cesarza jest ważniejsza niż bycie mężem czy przyjacielem. Modliłam się za osobę, która jest czyimś synem oraz bratem. Modliłam się za kogoś, kto został ranny, ratując mnie przed atakiem tygrysa. Modliłam się jedynie za człowieka. Jego wysokość odzyskał świadomość. Co? Buntujmy się, Adamie. Buntując się przeciw Dżalalowi, nie zdobędziemy niczego. Nie wiem, jak ci dziękować. Przybyłem tu, by podziękować ci za twoją przysługę, ale kiedy zobaczyłem cię w tym stanie, nie wiem, jak okazać ci moje szczęście.